szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na torze Wschodzący Białystok odbyła się impreza charytatywne Drift Taxi organizowana przez ekipę Średni Drift.
Dzisiaj mamy tutaj charytatywne drift taxi. Tutaj pilnuję, aby ludzie mogli sobie wsiąść, przejechać się tutaj z naszymi kierowcami i przeżyć coś, czego na pewno nie mogli przeżyć dużo wcześniej. Większość osób tu przyjeżdża pierwszy raz, ma kontakt z driftem. Także wydaje mi się bardzo fajna inicjatywa, tym bardziej jak zbieramy jeszcze tutaj na dzieciaki z domów dziecka. Wydaje mi się, że warto.
Aby doskonalić jazdę w poślizgu w Białymstoku pojawiło się około trzydzieści pięć aut. Każde auto przyjechało tutaj ze swoją mniejszą czy większą ekipą i zapasem ogumienia oraz dobrym humorem.
Cześć, tu ekipa Średni Drift. Jesteśmy na torze podczas naszej akcji listopadowej, e, na której można się przejechać samochodami Drift Taxi w jeździe poślizgu za niewielką darowiznę.
Podczas wydarzenia można było podziwiać zachwycające umiejętności jazdy w poślizgu, jak i fajne auta. To spotkanie ludzi lubiących adrenalinę, chcących trenować jazdę w poślizgu oraz ludzi, którzy lubią pomagać. Trening nie musi być tylko treningiem, a może być również akcją charytatywną w postaci Drift Taxi. I tak właśnie było tym razem. Każda osoba odwiedzająca za niedużą darowiznę do puszki mogła zasiąść na siedzeniu pasażera driftowozu i poczuć prawdziwe emocje. To jest coś niezapomnianego, czego warto spróbować. Zebrane fundusze zasilą konto grupy kierowcy dzieciom i zostaną spożytkowane na place zabaw dla dzieciaków z rodzinnych domów dziecka. Dziękujemy wszystkim zaangażowanym i już teraz zapraszamy na kolejne treningi z charytatywnym przesłaniem. Pozdrawiamy. Powodzenia.